Pewno dostaniesz nagrodę główną. A jeśli będzie remis, przypominam, jeśli liczba punktów będzie taka sama, to wtedy oczywiście zdecyduje pytanie pomocnicze. Dziewczynka unoszona przez mamę, krótkie różowe spodenki i kolorowa koszulka z przewagą białego. To jest następna uczestniczka naszej zabawy. Zapraszam. Szanowni Państwo, jak skończy się nasza pierwsza rywalizacja z dziećmi, to tutaj na scenie pojawi się kabaret, który ma już bardzo mocną nazwę. Tak, to jest dobra odpowiedź. Tak samo jak u Ciebie, Agatko, czyli pomarańcze jednak cieszą się chyba największą popularnością, bo najłatwiej rozpoznać ich smak. Proszę bardzo, czwarty kubek dla Ciebie. Wyciągnij rączkę. Ostrożnie, ostrożnie i teraz spróbuj i zaraz dowiemy się, czy masz dwa punkty, czy tylko jeden.
Malina.
Czy to jest malina? Nie, niestety to nie jest malina. Też jeden punkt, tak jak u Agatki. Odstawiamy kubek, zdejmujemy przepaskę. Nie trzymaj nas tak w napięciu. Nasze serca mają swoją wytrzymałość. Mów. Banan. Czy to jest banan? Niestety nie. 0 punktów jak dotąd. Trudna konkurencja. Myślałem, że będzie zdecydowanie lepiej. Dzieciaki muszą poprosić rodziców o częstsze kupowanie produktów mleczarni, żeby później łatwiej było grać w takich konkursach. Nie, nie, działa, działa. Będzie dobrze, na pewno. Różne były sposoby przed skokiem. Niektórzy musieli się przeżegnać, inni zamykali oczy, byli tacy, którzy mocno krzyczeli, ale każdy, kto skoczył, mówi, że było naprawdę niesamowicie. Więc jeśli Państwo są zainteresowani, to proszę skorzystać z tej atrakcji. Będzie też dojenie krowy. W ciągu 2 minut trzeba będzie się popisać jak najlepszą umiejętnością w tej dyscyplinie. Oczywiście ogłoszenie wyników będzie tutaj na scenie. Poczekamy jeszcze na skok i zaraz zaproszę Państwa na spotkanie z kabaretem Baby z Rodzynkiem. Spoglądam w górę, tak samo jak Państwo. Jeśli facet się zdecyduje na szybki skok, to będzie fajnie, a jeśli tam będzie stał godzinę, no to cóż, przeleci nam godzina na trzymaniu kciuków za to, żeby skoczył. Wszyscy wstrzymali oddech, a on leci. Udało się. Brawa dla niego. Proszę spróbować. To podobno jest naprawdę oczyszczające.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywamy się Kabaret Babeczki z Rodzynkiem. Cześć, kiwamy Wam również.
Dzień dobry. Witajcie.
Witajcie, ale tłumy Was, słuchajcie, to cały Łowicz tu dzisiaj przyszedł? To już wszyscy? To luźno macie w mieście.
To dzwońcie po znajomych.
Dzwońcie po znajomych, tak, może ktoś skoczy. Jest szansa, że ta lina komuś w końcu pęknie. Oczywiście, że nie chcę takich rzeczy wywoływać.
Zła reklama, antyreklama.
Bardzo zła reklama. Dobrze, słuchajcie, nazywamy się Babeczki z Rodzynkiem, przyjechaliśmy z Zielonej Góry. To są dziewczyny w tradycyjnych zielonogórskich strojach ludowych. Troszeczkę różne.
Ja to mam taki akcent.
Tak. Ty masz akcent niemiecki, bo blisko granicy mieszkamy. W każdym razie, no... Nie będzie was więcej, podejrzewam. Namawiamy oczywiście wszystkich, żeby państwo podeszli pod scenę jak najbliżej. Specjalnie dla państwa się dzisiaj wykąpaliśmy, także nie zepsujemy atmosfery na pewno na łowickim pięknym rynku.
Zresztą dzieli nas taki dystans, że...
Czujemy się troszkę, jakbyśmy byli zamknięci w zoo za tymi barierkami, ale są takie rzeczy, które trzeba okiełznać. Dobra, zaczynamy pomalutku, przedstawimy się państwu powoli, dlatego że każdy z nas coś dla państwa dzisiaj przywiózł. Ja mam na imię Bartek i przywiozłem dla państwa dziewczyny.
No, wziął najlepsze.
Albo takie, co akurat przy drodze stały.
Tak.
Różnie mówią, ale to nie, bo to nie, państwo źle pomyśleli. One były na grzybach. Bo w Zielonej Górze albo na jagodach.
Albo na jagodach.
Jedna nie wróci, jak to w Balladynie było. Po mojej lewej stronie najbardziej wysunięta na wschód stoi Karolinka, 1,5 metra szczęścia.
Dzień dobry.
Karolinko, można bić brawo oczywiście.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja dla Państwa przywiozłam trochę głupia sprawa, bo tylko pół litra.
Znaczy, została ćwiartka, bo akustyk dziabnął.
Na zdrowie!
Na zdrowie panu.
No trudno, już niech chłopak ma.
Po mojej drugiej lewej stronie, troszkę bliżej, przed państwem w czarnej, pięknej sukience Dagmara. Dagmara, co ty państwu...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dagmara, co ty państwu przywiozłaś?
Nieważne, co przywiozłam, ważne, co wywiozę.
Ostatnio wywiozła takie zabezpieczenia od bungee, także niech się pan nie boi. Co, słuchajcie, kibicujemy panu?
Patrzcie!
Czy skoczy, czy stchórzy?
Bo to już.
Skoczy.
Skoczy, skoczy.
Za duża presja.
Krzyczymy, czy nie? 4, 3, 2, 1. Albo nie. Yeah! No i o!
To jest Bartka marzenie, zawsze tak chciał, ale...
Tak, tak zawsze chciałem skoczyć, tak. One jej wszystko wyśpiewają. Wszystko.
Wszystkie jesteśmy piękne i powabne, zwłaszcza ja. Wszystkie jesteśmy skromne i urocze, Wszystkie jesteśmy mądre i zaradne, zwłaszcza ty.
Zwłaszcza ja.
Nie, no ja nie. A dlaczego zaradna? Ja bym wolała być na przykład seksowna. O, ja.
No gdzie seksowna ty?
No ja, Dagmarka, no tak.
No Beatko!
No co?
Beata, po tobie aż widać, że jesteś zaradna.
Wiesz co, malutka? Dzięki!
Jesteśmy trzy koleżanki, a każda z nas to kobieta. Przyszłyśmy tutaj zaśpiewać, zaśpiewać o naszych zaletach. Wszystkie jesteśmy słodkie i seksowne, zwłaszcza ja.
Zwłaszcza ja.
No nie Beata, ty nie, ja.
Ty jesteś zaradna.
Tak? Dobrze, to teraz ja. A ty, Dagmarko, masz rozłożyste biodra. Co? Dupa jak magazyn. <laughs> A ty się, mała, tak nie śmiej, bo jak się wkurzasz, to wychodzi ci obleśna żyła na czole, wiesz?
Wiesz co? Ty się tak nie przejmuj. Ona ode mnie w zeszłym tygodniu bluzkę pożyczyła i jeszcze nie oddała. A ja jej coś powiem. Gdzie jest moja bluzka? Beatko.
Ale jej powiedziałaś? Jesteśmy trzy koleżanki, a każda z nas to kobieta. Przyszłyśmy tutaj zaśpiewać, zaśpiewać o naszych zaletach. Pierwsza, druga, pierwsza, druga. Przecież jak powiem pierwsza, druga, to też dojdę, nie? Już od razu muszę wiedzieć, prawa, lewa, prawa. Cześć! Wymyślili naprawdę te chłopy to... Cześć, ja uwielbiam te nasze spotkania w sztabie, wiesz?
Baczność!
Dzień dobry, pani generał!
Piona. Spocznij! Kobiety, stało się. Mamy wojnę.
Znowu pokłóciła się pani z teściową?
Nie, z matką mojego męża. Ale nie o tym. Mamy wojnę taką prawdziwą, będą do nas strzelać.
A kto nas atakuje?
Pewnie Ruscy.
Gorzej Maroko.
To strasznie daleko mieli.
No.
To może urządzimy dla nich jakieś przyjęcie.
Przyjęcie dla wroga, tak? Kobiety, idzie na nas 300 marokańskich żołnierzy. Musimy się jakoś przygotować.
Obowiązkowa wizyta u kosmetyczki. I nowe mundury, takie z żabotami.
Sierżantko!
Tak?
Co wy pierdzielicie?
Co popadnie?
Wizyta kabaretu Babeczki z Rodzynkiem nie jest wizytą przypadkową. To nie są tylko atrakcje muzyczne. Dzisiaj wieczorem Gienek Loska Band, a także Maryla Rodowicz, ale to są również inne atrakcje. Bungee dla Państwa, jeśli ktoś ma naprawdę stresującą robotę i chce wykonać coś, co jest zdecydowanie bardziej stresujące niż rozmowa z szefem, to dzisiaj może skoczyć na bungee, a jutro w poniedziałek pójść do szefa i powiedzieć: hello, teraz to będą negocjacje. Ale będzie czas. To by było fajnie. Zobaczymy. Lepiej będzie na kosę, co?
Zaraz, każdy sposób jest dobry.
Koniu, uczyłeś się coś w ogóle na piłce?
Właśnie, a ty się uczyłeś?
Taki mądry jesteś, no też tam wejdź, to zobaczysz.
się... Jezu, dobra, nie.
Te malutkie dziecko by cię pokonało nawet.
Dobra, weź się nie udzielaj. Sorry bardzo, ale kaszę biorą nawet.
No bez przesady, aż tak dużo nie ma.
Ale podstawiasz ten wzór.
Oj, podstawiam, biorę w nawias i tarmoszę.
Waldek, gdzie ty jesteś?
W raju, a trochę w Tatrach.
Nie no, co z tobą?
Mam problemy z koncentracją, wiesz?
To weź się skup.
W życiu nie byłem tak bardzo skupiony na dwóch rzeczach jednocześnie. Ja zaraz zeza rozbieżnego dostanę, Kaśka.
No ale tak to ty się niczego nie nauczysz.
Jak mawia mój pradziad, nauka nie zając, a młodość musi się wyszumieć.
Waldemar, przecież ty się przez cały czas gapisz w mój dekolt.
A na co mam się gapić? Zdrowy jestem.
Ja bym jednak wolała, żebyś patrzył w zeszyt.
Ktoś kroczy przez życie bez lęku i strachu, ktoś martwi o swój los. Ktoś lubi słuchać skrzypka na dachu, ktoś mu układa stos. A ja dzisiaj znowu idę na całość, znowu dziś gram wabank. O moje rozterki i moją niedbałość i ten zardzewiały pan. Daj mi pięć czasu pod rząd, gram dziś, a wszystko co mam. Kto z nami nie gra, niech schowa się w kąt i niech nie przeszkadza nam. Niech umrze zazdrości tłum, niech roztargany krupier. I jeszcze jedna tequila bum bum, jeszcze jedna na makier. Look like a farmer bird, I'm a lover, you can't judge book by looking at the cover, honey. I You can't judge a sugar by looking at the bone. You can't judge right from looking at the wrong. You can't judge one by looking at the other. You can't judge book by looking at the cover, honey. Can't you see? Ooh, I think you misjudged me. I look like a farmer, but I'm a lover. You can't judge book by looking at the cover, honey. Jednego serca trzeba mi na ziemi, co bywszy moim miłością zadrżało, a byłbym cichym pomiędzy cichymi. I oczu twoje, co bym patrzał śmiało, widzą się świętym pomiędzy świętymi. I usta twoje, co bym wieczność całą pił napój szczęścia ustami moimi. A dziewczyna Żyda znała i na Jasia spoglądała. Na, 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 Czy ty jaś, czy ty nie, czy ty jaś, czy ty nie, czy ty jaś, czy ty nie?
Młodzieżowy konkurs, jak się później okazało. Mieliśmy nadzieję, że wystartują rozmaite drużyny, że będą drużyny składające się z dorosłych graczy, a także z młodzieży. Tymczasem okazało się, że tylko młodzież była zainteresowana. Za chwilę będą więc wręczane na scenie nagrody dla tych młodych piłkarzy, którzy grali w Euro 2012, w tym mini turnieju.
I zwykła.
Truskawkowa i zwykła. I bardzo ładnie, 2 punkty dla pana. Zapraszam tutaj, a państwa zapraszam na dogrywkę. Proszę bardzo, pytanie ostatnie. Stańcie sobie obok mnie. Jakie jest hasło dzisiejszego festynu mleczarskiego? Nie ma procesu myślowego na scenie, tylko odbywa się szukanie. Proszę znaleźć właściwe hasło. Jakie jest hasło dzisiejszego festynu mleczarskiego? Kto pierwszy, ten wygrywa.
Z mleka.
Wszystko z mleka to nie jest dobra odpowiedź. Dzisiejsze hasło.
100 lat.
To jest dobre. Wszystko z mleka, drugie hasło od ponad 100 lat. Nie. Ale zagwozdka. Może trzeba się wychylić jeszcze i zobaczyć, czy gdzieś jest. Albo zapytać. Tam pokazują ci.
Pij mleko łowickie, będziesz wielki.
Nie. Nie. To chodźmy już do domu, dobrze? Oni poszukają, spokojnie uda się ustalić. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Drużyna Portugalii albo Anglii. Ręka do góry, kto jest z drużyny Portugalii. A Anglii? To wy. Dobrze, finał był następujący. Portugalia 4 gole. W skład Portugalii wchodzą Aleksandra Kwiatkowska, Angelika Piekacz, Mateusz Gładki, Kasia Jędrach, Emil Płóciennik i Anastazja Kunat. Chyba Anastazji nie ma z nami, ale nagroda na pewno zostanie jej dostarczona. Natomiast w Anglii zagrali Marcel Aleksandrowicz. Jakieś takie mało spotykane nazwisko w Anglii, ale niech będzie. Sylwek Domińczak, Piotr Płacheta, Piotr Miazek, Adam Potkański i Michał Kołucki. Szanowni panowie, panie prezesie, panie burmistrzu, proszę o wręczenie nagród. Najpierw tym, którzy zajęli miejsce drugie, czyli Portugalii. Proszę drużynę Portugalii o wyjście przed szereg. Za chwilę będą nagrody. A później drużyna Anglii otrzyma główne nagrody. Podobno jest z nami Anastazja, więc zapraszamy. Jeśli błyskawicznie dostaniesz się na scenę, to zapraszamy po odbiór nagrody. Jeśli nie, to odbierzesz nagrodę obok sceny. Prezes i pan burmistrz wręczają teraz główne nagrody dla trochę inaczej wyglądającej drużyny angielskiej.
W minusach dzisiaj cichosza, wymieniamy tylko plusy. Czym możemy się pochwalić i dlaczego dzisiaj fajnie jest, że spotykamy się na Starym Rynku i z jakiego powodu możemy świętować?
Mamy piękne, uporządkowane, z ogromną historią miasto. Mamy pracowitych ludzi, bo przecież tych kościołów, tych domów, tych ulic jakieś tam lenie by nie zbudowały. Mamy mądrych ludzi, życzliwych, otwartych dla wszystkich, religijnych, no bo przecież w cieniu katedry jesteśmy.
To będzie niesamowity wieczór. Zapowiadanie takiej gwiazdy jak Maryla Rodowicz to tak jakby zapowiadać grupę The Rolling Stones. Oczywiście można wymieniać płyty złote, platynowe i wszystkie dokonania, ale zacząłbym dzisiaj i skończył jutro. Nie będziemy czekać, bo to musi się wydarzyć tu i teraz. Wielki muzyczny wieczór, wielka muzyczna przygoda. Panie i panowie, ogromne brawa! Maryla Rodowicz!
A firma nic nie straci, bo to co nas podnieca, to się nazywa klasa. A kiedy w kasie wąsa, to sukces pierwsza klasa. Bo to co nas podnieca, to czasem też jest seks. A seks plus pełna kasa, to wtedy sukces jest. Aj, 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 aj. To sukces pierwsza klasa, bo to co nas podnieca, to czasem też jest seks. A seks plus pełna kasa, to wtedy sukces jest. Aj, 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 aj,
Dobry wieczór wszystkim.
Się wreszcie za murkami, niech cię smaży żar. Nie siedź w domu wieczorami, kiedy kusi bal. Ej, mała, poszalej garściami, wiesz co chcesz. Takie życie mało, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Dzięki. Ja ci powiedz nie, nic mi nie dziś na ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jesień już mama w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, gdy zajmę sąsiada, pytają mnie, czy jestem z nim. Widziała biały ślub, idą święta, nie słyszała z daleka słów. Może rosną i już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest z moich snów. Mamuśka mówią mi o mnie w jednym łzy, o mnie jest w jednym łzy. Małgośka ludzka, o mnie jest grosza dwa, a resztą czar, resztą czar. Małgośka tańczy kwi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Oj, głupia, jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia.
Mówię ty, Małgośka, zostaw tego wróżka, to już ewa. Patrycja i wszyscy razem się bawią. Skoczcie do góry, jak kangury, skoczcie do góry, to nie są bzdury, nie, nie, ho, ho, ho. Panie śpiewają razem ze mną, yeah! Mamy śpiewają razem ze mną, yeah! O, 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 o. O, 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 o. Małgośka, nie rozumiesz pewnej sprawy, ty posłuchaj, głupia, nie pij, nie pal, świat taki jest, nie do wytrzymania, zostaw tego drania, nie ma nic.
Chcieliście Państwo uczestniczyć w naszej imprezie. Bardzo dziękuję organizatorom, panu prezesowi Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej, panu burmistrzowi za to, że przygotowali dla nas Dni Łowicza i za to, że mogliśmy skorzystać z takiej ilości atrakcji. Zgubiłem marynarę na koncercie Maryli Rodowicz. To się zdarza, to mogło się zdarzyć każdemu. Bardzo Państwu dziękuję. I jeszcze jedna rzecz. Ogromny szacun dla wszystkich tych, którzy skoczyli na bungee. Proszę zobaczyć, kolejny gość w taki może nie najzgrabniejszy sposób dynda nad rynkiem. Szanowni Państwo, kilka minut temu byłem tam na górze, to jest 65 metrów. Może trudno sobie to wyobrazić, ale byłem tam na samej górze i uczciwie przyznaję, nie skoczyłbym. Teraz kolejna sprawa. Wszyscy, którzy chcą zabrać muzykę Maryli Rodowicz ze sobą do domu, mogą kupić płyty. Jest obok sceny oświetlony stół. Przy tym stole będą sprzedawane płyty i tylko płyty, szanowni Państwo, będą podpisywane przez naszą gwiazdę, przez Marylę Rodowicz. Więc proszę, żeby wszyscy Państwo, którzy mają ze sobą płyty, albo za chwilę te płyty kupią, zgłosili się tutaj. Stół jest bardzo Starego Miasta w Łowiczu. Mam nadzieję, że spotkamy się w takim gronie za rok, a może będzie to grono poszerzone. Wczoraj na przykład, kiedy żegnałem Państwa, powiedziałem, że przed nami noc Kupały i zachęcałem do tego, żeby się rozmnażać. Biorąc pod uwagę frekwencję dzisiaj, to się Państwo nocą postarali. Nie ma co. Brawo dla Was. Jeszcze raz ogromne dzięki za to, że byliście z nami. Zapraszamy za rok. Wszystkiego dobrego. Dobrej nocy. Pa, pa!